Goście wchodzący do ogrodu różanego w piątkowy wieczór witani byli w iście hollywoodzkim stylu. Spacer po czerwonym dywanie to tylko jedna z atrakcji siódmej gali Północnej Izby Gospodarczej. Gości było mnóstwo, przybyły najważniejsze osoby w województwie.
Traktujemy galę jako święto przedsiębiorczości województwa zachodniopomorskiego. Zjeżdżają się tu ludzie z kraju, z zagranicy, przedsiębiorcy, samorządowcy, politycy. Ci, którzy chcą tu być, nikogo na siłę nie ciągniemy. Natomiast uważamy, że raz w roku powinniśmy się spotykać w fajnej atmosferze, z dobrym programem artystycznym, po to, po to, żeby móc ze sobą porozmawiać, po to, po to, żeby móc ze sobą być po prostu.
Północna Izba Gospodarcza zrzesza przedsiębiorców i biznesmenów. Istnieje od wielu lat i może pochwalić się wieloma sukcesami we wspieraniu rozwoju naszego miasta pod kątem ekonomicznym i biznesowym.
Dumni jesteśmy z tego, że w ciągu ostatnich dziesięciu lat udało nam się wyrosnąć na największą izbę gospodarczą w Polsce i chyba trochę jednak znaczącą.
O tym, jak znaczącą, świadczy choćby frekwencja i to, że na gali nie zabrakło ani władz miasta, ani radnych, ani parlamentarzystów. Goście raczeni byli wykwintnymi daniami i drinkami. Gala to doskonała okazja do integracji.
Tak jak na co dzień często przy jakichś różnych szkoleniach, spotkaniach z ciekawymi ludźmi, z ludźmi, którzy mają wpływ na naszą gospodarkę, czyli takich merytorycznych spotkaniach, które organizujemy wspólnie z Północną Izbą Gospodarczą, jest wielu przedsiębiorców, taki zawsze do, raz do roku w czasie tej gali również ich nie brakuje, co chyba oznacza taką jednak potrzebę takiej integracji i też takim bardziej przy luźniejszej atmosferze kontaktach.
Nie należy jednak zapominać, że to właśnie w kuluarach odbywają się najważniejsze rozmowy biznesowe. Miasto Szczecin i Północna Izba Gospodarcza współpracują od wielu lat na różnych obszarach. Rozwój przedsiębiorczości sprzyja rozwojowi miasta, stąd na gali obecność prezydenta Piotra Krzystka.
Współpracujemy na bardzo też wielu płaszczyznach. Są zespoły współpracujące pomiędzy Północną Izbą a miastem. Pierwszym takim zespołem był zespół do spraw nieruchomości, który pracował już w zeszłej kadencji. Pracuje również teraz po to, żeby uproszczać procedury, po to, żeby ułatwiać przedsiębiorcom relacje z administracją samorządową, bo co tu dużo ukrywać, najwięcej tych relacji jest właśnie z gminą.
Gala to okazja dla pań do zaprezentowania szykownych strojów. W końcu po czerwonym dywanie nie można przejść w dresie. Panie zachwyciły stylem i szykiem.
Na przestrzeni lat y, obserwuję tutaj, iż moda wygląda coraz lepiej w wydaniu naszych pań na gali, naprawdę.
Która przyjechała do nas szkoleniowo. Grają od niecałych siedmiu lat, natomiast jest to zespół bardzo szanowany i bardzo podziwiany w całym świecie. Jedyny polski zespół, który trafił na specjalny festiwal w Serbii.
Y, daleko nam jeszcze do ideału, tak powiem, natomiast nie jest źle.
Zagrali ponad czterysta koncertów, natomiast ten festiwal w Serbii, Orkiestr Dętych, to jest takie, to jest taka mekka, do której dążą wszyscy ci, którzy grają na tych instrumentach.
Co roku jest dużo, dużo lepiej i myślę, że my również tutaj mamy swój wkład jako telewizja przecież.
Współpracująca z telewizją Pomerania Renata Nowakowska przygotowała na galę pokazy mody, w których modelki zaprezentowały trendy na nadchodzące sezony.
Siódmą galę Północnej Izby Gospodarczej poprowadził dziennikarz Roman Czejarek. Gwiazdą wieczoru była wokalistka Kora Jackowska. Zabawa trwała do białego rana.